Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj chcemy poruszyć temat turbosprężarek. Mamy tutaj ze sobą taką jedną. Chcemy opowiedzieć Wam o diagnostyce, uszkodzeniach, jak dbać o taką turbosprężareczkę, jak diagnozować samemu, jakie są podstawowe usterki i jak nie wbić się na minę, regenerując turbosprężarkę. Także zapraszam Was do oglądania tego materiału do końca. Dobra, na sam początek zacznijmy od problemów, jakie najczęściej macie z turbosprężarkami. Ja widzę, że na warsztacie najczęściej do nas turbosprężarki przyjeżdżają z problemem braku mocy. Ale brak mocy nie zawsze oznacza, że ta nasza turbosprężarka się już skończyła. Musimy zacząć od podstawowej diagnostyki, czyli otworzyć maskę, musimy zobaczyć na układ wydechowy, czyli na kolektor, wszystko co jest przed naszą turbiną, czy to jest szczelne, czy kolektor nam nie pękł, czy na przykład uszczelka pod kolektorem nie jest wydmuchana lub pod turbiną. W następnej kolejności po kolektorze musimy sprawdzić rurkę, która prowadzi spaliny do E G R-a. Jeśli ta rurka jest gdzieś dziurawa albo sam zawór E G R nie domaga i puszcza nam te spaliny, to po prostu w kolektorze wtedy zostaje nam za mało spalin, żeby napędzić naszą sprężarkę. Kolejnym już krokiem w diagnostyce jest sprawdzenie przewodów podciśnień. Są to takie cieniutkie przewody trzy dwa milimetry zazwyczaj lub pięć milimetrów. Musimy sprawdzić, czy te przewody nie są gdzieś przegnite, przeparciałe, nie są zagięte, czy są drożne. Bardzo często z e, upływem czasu po prostu te przewody podciśnieniowe lubią się zagniatać i podciśnienie zaciąga je do środka, także wtedy te przewody podciśnieniowe mamy do wymiany.
Bardzo często kolejną już usterką, y, jest dziurawy dolot, czyli albo intercooler, albo gdzieś dziura w, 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 w samej gumie doprowadzającej ciśnienie z turbosprężarki. Wtedy też mamy brak mocy, bardzo często wtedy nam samochód kopci na czarno i też dostają się syfy na naszą turbosprężarkę. Kolejnym krokiem, już raczej sami tego nie wykonacie, tylko musicie jechać do jakiegoś warsztatu lub zaprzyjaźnionego kolegi, który ma kabel O B D dwa. Musicie podpiąć i w pierwszej kolejności sczytać błędy. Musicie zobaczyć, czy nie ma jakichś błędów od przepływomierza, od E G R, od zaworu N siedemdziesiąt pięć, bo każdy z takich błędów może nam uciąć moc, ograniczyć działanie naszego zaworu N siedemdziesiąt pięć, który wpływa bezpośrednio na turbinę. Jeśli podstawowe błędy mamy wykluczone, czyli sterownik nie wyrzuca nam jakichś błędów od czujników, takich jak wymieniłem, musimy sprawdzić samochód na live data. Do tego zazwyczaj potrzebne są dwie osoby. Jedna z laptopem, komputerem, czymkolwiek, czy aplikacją na Androida, bo teraz jest to bardzo modne, czyli aplikacja na Androida i taka mała kosteczka Bluetooth do portu O B D dwa. Za, znajdujemy sobie kanał, na którym samochód pokazuje nam ciśnienie zadane na turbosprężarkę, czyli ciśnienie, jakie sterownik chce uzyskać od turbosprężarki, oraz drugi parametr, czyli ciśnienie, jakie uzyskujemy z turbosprężarki, jaka, jakie ciśnienie turbosprężarka jest nam w stanie wytworzyć i map sensor to szczytuje. Także wchodzimy sobie w live data, mamy rozgrzany samochód, kierowca na przykład na drugim biegu, jedziemy sobie od tysiąca obrotów do końca. Druga osoba sprawdza, jak te dwa parametry się zachowują, czy ciśnienie żądane, e, pokrywa się z ciśnieniem e, dostanym przez turbosprężarkę. One się nigdy nie pokryją, tylko po prostu ciśnienie, które daje nam turbosprężarka, musi podążać za ciśnieniem żądanym przez sterownik. Jeszcze taka basic, bardzo basic usterka. Filtr powietrza to praktycznie w każdym samochodzie macie na wierzchu, no w niektórych tam silnikach gdzieś jest ukryty ten filtr powietrza z tyłu lub od spodu, ale zazwyczaj ten filtr powietrza jest na wierzchu. Warto do niego zajrzeć, bo naprawdę uwierzcie mi, że były takie przypadki, że te filtry nie były wymieniane nie wiem przez ile kilometrów, ale były tak zabite, że po wymianie samego filtra powietrza samochód bardzo odżył, także warto to na sam początek sprawdzić. Dobra, jeśli po wstępnej diagnostyce stwierdziliśmy, że to jednak turbina, warto zastanowić się, dlaczego ta turbina nam padła i jeśli oddajemy turbinę do regeneracji, warto sprawdzić podstawowe niedomagania i wykluczyć, yy, wykluczyć po prostu przyczynę, żeby po założeniu nowej turbosprężarki, żebyśmy nie mieli dalszych problemów z tą turbosprężarką.
A, więc zacznijmy od pierwszego problemu, czyli wypiaskowane, wypiaskowane łopatki wirnika turbiny. Tak jak tu widzicie, ten wirnik jest tutaj trochę brudny, zaoliwiony, e, także tutaj nie mamy akurat tego efektu, ale jeśli mamy wirnik wypiaskowany, to ta powierzchnia tutaj na łopatkach robi się taka matowa, czysty metal, bardzo matowy. Przyczyną tego zazwyczaj, e, zazwyczaj jest e, brudny, dziurawy filtr powietrza lub na przykład e, dziura w dolocie, przez którą silnik potrafi sobie zassać syf. Może też być to e, nieszczelny kolektor ssący lub na przykład uszczelka gdzieś na kolektorze ssącym. Gdziekolwiek jakieś lewe powietrze, gdzie silnik może sobie zassać syf poza filtrem. Kolejną sprawą może być uszczerbanie łopatki wirnika lub całkowite zniszczenie naszego wirnika. Co może być tego przyczyną? E, bardzo często klapy wirowe w kolektorze ssącym. To podlinkujemy Wam w opisie, ogrywaliśmy już o tym dwa filmy o klapach zawirowań powietrza w kolektorze ssącym. Lubią się urywać, niszczą nam silnik, ale też potrafią dostać się na turbo, uszkodzić nasz wirnik, wyrwać łopatkę e, lub uszczerbać jej kawałek. Kolejnym e, tego typu uszkodzeniem może być jakieś niedopatrzenie przez mechanika, któremu po prostu coś wpadło w silnik i, i, i poszło na tłoki, na komorę spalania i potem, potem na turbinę. Może też być e, to dziurawy intercooler, dolot, jak powiedziałem wcześniej. Może sobie zassać po prostu syf, jakiś większy kawałek, kamyk, cokolwiek i może to uszkodzić naszą turbosprężarkę. Kolejną już usterką, z którą możecie się spotkać w turbinach, jest ciśnienie oleju. Mianowicie bardzo mało osób e, sprawdza, czy ciśnienie oleju zasilane e, naszą turbosprężarkę jest ok. Także w pierwszej kolejności sprawdzamy ciśnienie oleju. Musimy sprawdzić rurki doprowadzające nam olej. Tu akurat mamy taką e, rurkę z Fiata Scudo. Na pierwszy rzut oka wygląda ona ok, a w praktyce tutaj na tej złączce po prostu ona puszczała olej, przez co nie zasilała wystarczająco naszej turbiny i turbina się po prostu zatarła. Kolejna sprawa, rurka odpływowa od turbiny. Też bardzo często te rurki lubią się gdzieś zagiąć i, i nie puszczają nam po prostu oleju. Przez słabe smarowanie oleju turbina dostaje luzów, bo turbina, jak wiecie, jest łożyskowana na łożyskach olejowych i olejem się doszczelnia. Dlatego też ten luz, czyli góra-dół na wirniku delikatny, jest dopuszczalny, bo po prostu jak turbina dostanie odpowiednie ciśnienie oleju, ten wirnik nam się usztywni podczas pracy.
Ale niedopuszczalny jest luz od siebie do siebie. Jeśli mamy taki luz, turbina nadaje się do regeneracji. Co wpływa na to ciśnienie oleju oprócz dziurawych rurek, gdzieś tam zagiętych? Bardzo wpływa na to też dobór oleju i wymiana oleju na czas. Bardzo często ludzie zapominają o wymianach oleju, potrafią przejechać na oleju dwadzieścia trzydzieści tysięcy, a niestety nasz filtr olejowy ma swoją pojemność i jeśli ten filtr olejowy się nam zapcha, potem otwiera się zawór bypass na, te, na naszym filtrze i przestajemy mieć filtrowany olej. Kolejną rzeczą, tak jak zacząłem już mówić, jest zły dobór oleju lub bardzo niska półka olejowa. Teraz na rynku mamy bardzo dużo dostępnych olei i niestety te niskie półki nie wytrzymują przebiegów, te oleje są bardzo słabe i nasze turbo też wtedy dostaje po prostu po dupie. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest nasz wirnik po stronie wydechowej. Czy nie jest on zdeformowany, wytopiony lub cokolwiek takiego, czy gdzieś nie jest przekrzywiony. Jeśli mamy problem tego typu, musimy spojrzeć niestety w nasz układ wydechowy, czy nasz katalizator jest drożny, D P F, czy cały układ wydechowy jest drożny, bo czasami katalizator lub układ wydechowy lubi trzymać spaliny, przez co tutaj robi się bardzo duża temperatura rzędu osiemset, dziewięćset, tysiąc stopni, nawet więcej, nawet tysiąc dwieście czasami stopni, jeśli ten układ wydechowy jest zapchany i ten wirnik po prostu lubi nam się ukrzywić lub wytopić. Bardzo często też pada diagnoza po obejrzeniu wirnika po stronie ssącej, po stronie zimnej, bo niestety do tej strony, niestety, niestety do tej strony jest najłatwiejszy dostęp zawsze. Jeśli na tej stronie zimnej pojawia się olej, bardzo często, tak jak mówię, pada, pada diagnostyka, że turbo jest padnięte, bierze olej. No niestety nie, jeśli po stronie zimnej pojawia nam się olej, ten olej może pochodzić z dolotu, może pochodzić z silnika, z odmy. E, najczęściej odma jest podpięta do dolotu, czyli resztki tych oparów olejowych i resztki skroplonego oleju z wodą dostają się po prostu na naszą turbosprężarkę na stronę zimną. Jeśli chcemy wykluczyć, e, czy nasza turbina puszcza olej, czyli uszczelniacze na turbinie padły i, i turbina po prostu pije olej, musimy odkręcić niestety stronę wydechową naszej turbiny, czyli musimy po prostu odkręcić nasz, e, nasz wydech i musimy spojrzeć na wirnik ze strony wydechowej, czy po prostu po stronie wydechowej nie ma oleju. Jeśli uszczelnienia na turbo puszczą, olej pójdzie tak samo na stronę wydechową, jak na stronę ssącą. Także jeśli chcemy poprawnie zdiagnozować branie oleju przez turbo, musimy odkręcić wydech i sprawdzić, czy na stronie wydechowej, czyli na stronie gorącej turbosprężarki, nie ma oleju.
Dobra, podstawowe usterki turbin i podstawową diagnostykę mamy już omówioną. Także teraz warto wspomnieć, jak zadbać o naszą turbosprężarkę, żeby nie mieć z nią przez długi czas problemów. Bo naprawdę turbosprężarki potrafią przeżyć trzysta, czterysta, pięćset tysięcy, jeśli są dobrze eksploatowane. E, sam kiedyś pokażę Wam, w moim wysłużonym B M W ma czterysta tysięcy, turbina jest oryginalna, nieregenerowana i nadal żyje. E, także od czego zacząć? Trzeba bardzo często, bardzo często, minimum co dziesięć tysięcy kilometrów wymieniać olej z filtrem olejowym oraz filtr powietrza. Bardzo często się spotykam, że ludzie wymieniają olej z filtrem olejowym, ale zapominają o filtrze powietrza, bo do niektórych modeli po prostu filtr powietrza jest bardzo drogi. Żeby też uchronić turbosprężarkę, musimy pamiętać o tym, żeby nie pałować auta na zimnym silniku. Film olejowy na zimnym silniku jest mocno osłabiony. E, bardzo często nasza turbosprężarka jeszcze nie została zasilona olejem, a my wkręcamy od razu auto na wysokie obroty. Turbina potrafi rozkręcić się do dwudziestu, dwudziestu paru tysięcy obrotów na minutę i wtedy ta turbina bardzo szybko się zaciera. Tak samo mamy z gaszeniem silnika po długiej jeździe lub po prostu po jakimś pałowaniu. Musimy odczekać chwilę, żeby ta turbosprężarka stanęła. Ona się kręci, tak jak powiedziałem, kilka, kilkanaście tysięcy obrotów na minutę, więc w momencie, gdy my po pałowaniu gasimy silnik od razu, silnik przestaje pompować olej, czyli film olejowy na turbosprężarkę zostaje zatrzymany, turbo dalej się kręci i po prostu nam się powoli zaczyna zacierać. W-, jeszcze bardzo fajną rzeczą, może kiedyś pokażemy Wam montaż, Bartek w swoim Leonie ma to zamontowane, czyli TURBOTIMER. TURBOTIMER polega, e, na tym, że ustawiamy sobie zadany czas, czyli na przykład minutę, dwie minuty, pół minuty, to już wedle użytkownika. Włączamy ten TURBOTIMER, wyłączamy zapłon, wyciągamy kluczyk ze stacyjki, wysiadamy z auta, auto sobie zamykamy i auto przez ten czas, który ustaliliśmy na turbotimerze, auto sobie jeszcze pracuje. Jest to fajny efekt wizualny, bo ludzie się patrzą, ty zamknąłeś auto, masz kluczyki przy sobie, auto jeszcze chodzi, po chwili gaśnie. Jest to fajny bajer, ale naprawdę fajnie też to chroni naszą turbosprężarkę przed jej zniszczeniem, przed jej zatarciem, przed urwaniem filmu smarnego po, po pałowaniu. Mam nadzieję, że taki odcinek bardziej merytoryczny Wam się spodoba. Jeśli Wam się spodobał, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, dawaniu łapek w górę, komentujcie, piszcie, co o tym myślicie, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o turbosprężarkach lub, y, co byście chcieli wiedzieć o innych tematach, zagadnieniach związanych z motoryzacją. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!